Niemcy. Wzrosła liczba ataków na dziennikarzy. Dziennikarze zarzucają rządowi bezczynność PEN Club, napaści i represje wobec ludzi pióra w roku dwa tysiące dwudziestym. Międzynarodowe Stowarzyszenie Pisarzy PEN Club odnotowało w ubiegłym roku ponad dwieście dwadzieścia ataków na autorów, wydawców i dziennikarzy. Niemieckie Stowarzyszenie Dziennikarzy zarzuca rządowi bezczynność w obronie wolności prasy. Niemiecki oddział PEN Clubu z siedzibą w Darmstadt poinformował dziś dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, że pandemiczny rok dwa tysiące dwudziesty to czas, gdy zaatakowano dwieście dwadzieścia osób związanych ze słowem pisanym. dwadzieścia dwa pracowników mediów straciło życie w związku z wykonywanym zawodem. To dwa razy więcej niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Najbardziej niebezpiecznymi krajami dla dziennikarzy okazały się Afganistan i Meksyk. Prześladowania pisarzy znacznie mniej narażeni na niebezpieczeństwo są literaci. W ubiegłym roku, jak podaje PEN Club, żaden z nich nie został zamordowany, ale czterdzieści cztery autorki i autorów aresztowano, postawiono przed sądem, zaatakowano lub zastraszano. Tak stało się, między innymi, z irańską pisarką i aktywistką ruchu obrońców praw człowieka Golrokh Ebrahimi Iraee, która została aresztowana za to, że w nieopublikowanej noweli przedstawiła ukamienowanie pewnej kobiety. Stowarzyszenie Twórcze Las Tesis z Chile zostało podane do sądu, ponieważ we wspólnym filmie nakręconym z rosyjskim żeńskim zespołem rockowym Pussy Riot skrytykowało nasilenie się przemocy domowej i brutalności policji podczas pandemii koronawirusa. Wiele rządów wykorzystuje pandemię koronawirusa, aby wprowadzić silniejszą kontrolę i ograniczyć swobody obywatelskie, oświadczył wiceprzewodniczący niemieckiego oddziału PEN Club. Pod pozorem walki z COVID dziewiętnaście na świecie nasilają się, niestety, ograniczenia i restrykcje wobec środowisk twórczych, dodał Ralf Nestmeser. Ataki na dziennikarzy. Tymczasem niemieckie Stowarzyszenie Dziennikarzy D J V wezwało rząd Niemiec, by robił więcej dla zapewnienia w kraju wolności słowa. Zdaniem D J V, nie wystarcza, by napaści i inne czyny karalne wobec dziennikarzy potępiać słownie i kierować sprawy do załatwienia na poziomie krajów związkowych. Potrzebujemy czynów, zamiast krokodylich łez, powiedział w Berlinie przewodniczący D J V Frank Ueberall. Obecnemu gabinetowi zarzucił bezczynność. Rząd federalny zaniedbał w ubiegłym roku zajęcie się atakami i innymi przestępstwami wobec przedstawicieli mediów, jak dodał szef D J V. Według niego, liczba napaści powinna zabrzmieć jak dzwonek alarmowy. Ale zamiast tego znowu nic nie zrobiono, uważa Frank Ueberall. Jak zaznaczył, przyszły rząd Niemiec musi umieścić wolność prasy wysoko na liście swoich priorytetów. Jedną z możliwości jest koordynowanie szkoleń policji w zakresie egzekwowania wolności prasy i prawa do informowania.